Kto strzelił tego gola? Nie ma końcowego gwizdka, wracajcie Polacy! Panie Turek, niech pan tu kończy to spotkanie!
Witamy Was bardzo serdecznie w kolejnej odsłonie Limitera, a dzisiaj pogadamy, uwaga, zaskoczenie, też o euro.
Też o euro, tak, też o euro.
<laughs> Tak.
No bo to jest chyba dla nas taki najbardziej ciekawy i taki najbardziej, wydaje mi się, obyty temat i jesteśmy na bieżąco z tym wszystkim, także wydaje mi się, że właśnie ten temat najbardziej nam siedzi i ten temat najchętniej omawiamy.
Tak, z tej strony Kuba Liczbik.
I Wiktor Baran, witajcie.
Witajcie, siemanko. Dzisiaj znowu sobie pogadamy o tej piłce nożnej. No już po, nie wiem jak to nazwać, po euro blamażu, Wiktor.
Po euro wpadce, po pierwszej, jesteśmy po pierwszej kolejce właśnie, już w sumie zaczęła się druga od wczoraj, jesteśmy po pierwszej kolejce właśnie Euro dwa tysiące dwadzieścia.
<laughs>
No i dla nas taki smutny okres, bo po oczekiwaniach, po wielu rozkminianiach, rozmyślaniach, jak to będzie, no skończyło się tak jak zawsze.
Tak. Tak, czyli jak zawsze wielka impreza i jest pompowany balonik, wiesz, że nawet pierwszy mecz, e, taka grupa, to tam, e, e wygramy.
Tak, jeszcze, jeszcze teraz to była, był tak ten balonik pompowany, że ja bym to nazwał, że ten balonik to nie był powietrzem pompowany, tylko helem i on leciał jeszcze do góry. To po prostu
I on jeszcze, on jeszcze nie pękł, dlatego.
tak, a nawet sami reprezentanci, Pol- reprezentanci Polski, nie wiem, na przykład Wojciech Szczęsny mówili, że no, że skoro atmosfera miałaby sugerować o i w ogóle coś pokazywać, jak będzie wyglądał wynik na Euro, to będzie bardzo dobrze. No to mamy bardzo dobrze, jeżeli według nich bardzo dobrze, to jest porażka ze Słowacją dwa jeden, czerwona kartka i zero jakiejkolwiek gry, a gol strzelony przez Polaków to jest po prostu po błędzie Dubrawki, czyli bramkarza słowackiego i, i strzale Linettego, który był uderzony piętą, bo to nawet on nie trafił w piłkę, no to
Ta, pi- ta piłka toczyła się dwie godziny do bramki w ogóle.
tak jest. No, no nie wiem, może to na miejscu tam u nich wyglądało to inaczej, ale u nas to wyglądało jak ja bym poszedł, zdążył sobie zrobić kanapki, wrócił i nadal jeszcze by ta piłka nie doleciała.
<laughs> ale, ale
No, ale no naprawdę to ten, ten mecz tragedia, tragedia, te, takie oczekiwania i no.
Wiktor, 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 jak już jesteśmy przy tym, to dobra, pogadajmy chwilę o tym meczu, chociaż no ja wiem, nie wrac- nie ma w ogóle po co wracać do tego meczu, no ale wypadałoby jakby wypowiedzieć się w jakiś sposób na ten temat. I tak, pierwsze piętnaście minut tego meczu w naszym wykonaniu całkiem dobre i tyle.
Całkiem dobre, tak, ale ja bym właśnie to tak podzielił na takie piętnastominutowe okresy gry.
Dziękuję.
Pierwsze piętnaście minut bardzo fajnie. Polacy próbowali atakować, próbowali coś konstruować, próbowali naprawdę zagrozić bramki, bramce
W ciągu piętnastu minut, Wiktor, w ciągu piętnastu minut było więcej sytuacji w miarę jakichś konkretnie wykonanych, klarownych, tak, fajnie ułożonych i tyle.
klarownych.
Tak, potem osiemnasta minuta, no zawodnik słowacki tam bardzo, no jak, jak tyczki, bardzo łatwo pokonał i Bereszyńskiego, i Jóźwiaka. Duży błąd Jóźwiaka, zszedł do środka pola, uderzył, bramka na nasze nieszczęście odbiła się od słupka. Nieszczęście dlaczego? No bo jak odbiła się od słupka, to potem uderzyła w plecy Szczęsnego i piłka wpadła do bramki. Gol uznany jako samobój i pierwszy raz w historii w ogóle Euro samobuja strzelił sobie bramkarz.
No tak.
No i ten jakby niechlubny tytuł przypadł właśnie Wojciechowi Szczęsnemu. Pierwsza, potem pierwsza połowa taka trochę bez historii, bo i jedna i druga drużyna próbowała coś atakować. E, Słowacja się troszkę zamurowała, trochę tak jakby ten wynik do połowy im pasował. Trochę się nie ma co dziwić, bo na pewno dla nich ten mecz był bardzo udany i oni chyba wychodząc na boisko myśleli, że jak będzie remis, to będzie super. Druga...
Właśnie oni już przy jeden jeden cieszyli się dosyć, dosyć z tego wyniku, bo to ich zadowalało. Oni jakby nie spodziewali się tego w sumie, i my też nie, że to my zagramy tak słabo. Bo przy, przy bramce numer dwa, bo to do tego jeszcze przejdziemy, przy Škriniarze stało czterech zawodników naszej reprezentacji plus Wojciech Szczęsny i on tak, zdążył sobie przyjąć piłkę, na prawą nogę przełożył ją sobie, oddać strzał czysty, bez żadnego rykoszetu do bramki, a Wojciech Szczęsny tylko wzrokiem odprowadził piłkę do siatki i tyle, no.
Tak. Ale tam w ogóle, tam w ogóle było zostawione... No właśnie, ale jeszcze zanim do tej bramki przejdziemy, to powiedzmy o drugiej połowie, która zaczęła się dość optymistycznie. W trzydziestej bodajże czwartej sekundzie po zmianie stron Polacy no właśnie zdobyli tą bramkę, która no myślę, że w innych, w innych meczach, które oglądałem, no po prostu by nie, nie wpadła ta, do siatki ta piłka, bo tam właśnie duży błąd też i bramkarza, i obrony słowackiej, też duży, du, dużo szczęścia mieli Polacy. Co prawda bar-, po bardzo fajnej akcji, bo Bereszyński, e, przepraszam, Rybus bardzo fajnie się zabrał, zszedł do środka, dograł, dograł piłkę właśnie w pole karne, no i Line, piłka doleciała do Linettego i, i Linetty pokonał bramkarza. No i tutaj pojawiły się jakieś nadzieje. Pojawiły się nadzieje, że Polacy pójdą za, z tym takim, nazwę to tłumem, tłumem emocji, tłumem e, takiej wiary. No i, i tak też przez chwilę było. Atakowali, próbowali coś robić, ale w sześćdziesiątej drugiej minucie bardzo duży błąd popełnił Krychowiak, który już miał na swoim koncie jedną żółtą kartkę. No i co? I po takim faulu, który nie powinien mieć miejsca, obejrzał drugą żółtą kartkę, w konsekwencji czerwoną i Polacy kończyli mecz w dziesięciu, co też potem przełożyło się na duży błąd w obronie. Piłkę dograna, piłka dograna do środka pola, zgubiona w ogóle obrona.
No i tam Milan, Milan Škriniar, tak.
Skriniar tak, zdążył sobie przyjąć, uderzyć, a że jakby to Skriniar to jest taki kluczowy zawodnik w reprezentacji Słowacji, który tak,
No bez wątpienia lider, lider reprezentacji obok Marka Hamsika.
Który tak naprawdę powinien być przez cały mecz kryty i niby taki był plan, że ma być cały czas kryty, no to tu to krycie zostało zgubione i Słowacja trafiła na dwa jeden i takim właśnie wynikiem mecz się zakończył. No cóż, no mecz otwarcia, mecz o wszystko i mecz o honor, zobaczymy.
<laughs> No tak, ale pogadajmy jeszcze chwilę dosłownie o tym meczu ze Słowacją, bo tak, okej, padła bramka dla reprezentacji Polski w drugiej części spotkania, już w pierwszej minucie w zasadzie drugiej połowy. I to był jedyny plus, taki malutki dosłownie w tym meczu, bo nie wiem, co powiedział Paulo Sousa z, z naszym zawodnikom, ale to podziałało tylko przez chwilę. Bo przez kolejne minuty, nawet po zdobytej bramce, widać było takie chęć przyspieszenia trochę gry, po czym po kilku minutach wróciliśmy do starej, dobrej gry z pierwszej połowy, czyli zatrzymujemy się i podajemy do tyłu. I tak wyglądała druga część spotkania.
To wyglądało, to wyglądało trochę tak, jakby w przerwie każdy zawodnik polski dostał energetyka, wypił go i energetyk ich trzymał tylko przez minutę, czy tam powiedzmy dziesięć, dziesięć minut jeszcze jakiś, bo ich puszczało.
<laughs>
To tak wyglądało, a potem no po prostu rozłożyć karimaty, rozłożyć śpiwory i poukładać się na boisku, bo no naprawdę jeżeli Polacy zapowiadali, mówili, że będą walczyć, ale tej walki nie widać i ja osobiście po tej pierwszej kolejce, już, powie, już tak jak wspomniałem, po drugiej, która też już się wczoraj zaczęła, no ja po tych wszystkich meczach widzę, że no ciężko mi to mówić i przykro mi to mówić, ale Polacy są chyba najsłabszą drużyną póki co po pierwszej kolejce na Euro. Nawet Macedonia Północna, która była skreślana, nawet Finlandia, która była skreślana. Macedonia Północna e, zagrała naprawdę bardzo fajny mecz, mimo że przegrała z Austrią trzy jeden, zaprezentowali się naprawdę solidnie, udało im się strzelić gola, robili akcje, e, próbowali jakoś zagrażać temu polu karnemu Austriaków, a, a Polacy nic. To samo Finlandia, co prawda okej, dobrze wiemy jaką Jaka, jak, jak, co miało miejsce na meczu Danii z Finlandią. Bardzo nieprzyjemna sytuacja i bardzo tragiczna sytuacja w, dla, dla Duńczyków. Zawał serca Christiana Eriksena.
Na szczęście wszystko zakończyło się dobrze.
Mecz w ogóle... Tak, mecz został przerwany, mecz potem wznowiono po dwóch godzinach. No i jakby wiadomo, że mało który zawodnik chciałby grać po takim przeżyciu. No i tutaj to też spowodowało, że Finlandia ten mecz wygrała jeden zero, ale mimo wszystko Finowie wczoraj zagrali mecz z Rosją, co prawda przegrali ten mecz dwa zero, nie, przepraszam, jeden zero, ale naprawdę prezentowali się nieźle, konstruowali akcje, próbowali zagrozić bramce Rosjan i to jakoś się przełożyło na końcowy wynik, że ta porażka była tylko jeden zero po bardzo fajnym golu Rosjan i po bardzo fajnej akcji w, w doliczonym czasie gry w pierwszej połowie. A Polacy, okej, strzelili gola, ale przegrali dwa jeden ze Słowacją, która też była stawiana jako outsider i grupy, i w ogóle całych, całego turnieju.
Tak, ja jeszcze bym chciał nawiązać, może no, ciężkie porównanie, bo Czechy a Słowacja to mogą jedynie być blisko obok siebie na mapie, ale <laughs> piłkarsko Czechy grają znacznie, <laughs> znacznie lepszą piłkę Czechy zaprezentowały ze Szkocją.
Nie da się ukryć, że są.
Między innymi bramka z połowy boiska, która chyba była ozdobą tego meczu.
Tak, Patryk Schick. No naprawdę wydaje mi się, że bramka będzie w top dziesięć euro i to już po pierwszej kolejce, ale ja bym chciał zwrócić uwagę na to, że już w pierwszej kolejce mieliśmy naprawdę piękne gole, które, no ciekawe, jestem bardzo ciekaw, czy i w dalszych kolejkach, w dalszych fazach będzie w ogóle w stanie ktoś to powtórzyć, bo i gol e, właśnie e, Patryka Schicka, i gol, e, nie wiem, nawet Cristiano Ronaldo, czy gol e,
Tak. No chociażby mecz, mecz Holandia-Ukraina, a Andriej Jarmolenko, kiedy strzelił piękną bramkę.
Do, dokładnie, dokładnie tak. Także naprawdę te gole no, mogły, mogły się podobać i, i naprawdę wyglądały fajnie. I jestem, bar- jestem bardzo ciekawy, czy ktoś będzie w stanie, tak jak na przykład w meczu w dwa tysiące, z dwa tysiące szesnastego roku w jednej szesnastej, kiedy to, przepraszam, w jednej ósmej, kiedy to Polacy grali ze Szwajcarią i Shaqiri strzelił gola Polakom z przewrotki.
Tak.
Więc, więc może coś, może ktoś będzie w stanie to powtórzyć, może bramkarz strzeli gola, już jeden bramkarz sobie strzelił gola, także,
<laughs> No właśnie.
także zobaczymy.
Jakby kończąc już może temat samego meczu ze Słowacją, ale mówiąc o naszym składzie. No, no to była ciekawa y, formuła, jaką zaprezentował Paulo Sousa, bo jednak postawił na tych podstawowych zawodników. No nie wiem, chciał jakiś zaskoczyć, element zaskoczenia nas czy przeciwników?
To była,
Ciężko powiedzieć.
to była taka, według mnie to była bardzo fajna, e, fajny układ drużyny. Naprawdę ja jak zobaczyłem składy, jedynie kto mi nie pasował, to Linetty, który mnie zaskoczył, bo mimo wszystko w tym meczu Słowacji, ze Słowacją, no w, powiedzmy w kontekście całej drużyny zaprezentował się naprawdę nieźle. Ale no jakby problem leży w tym, że reprezent...
Ja powiedziałbym, jeszcze ci przerwę, jeszcze ci przerwę, Wiktor, powiem tak. Dla mnie Linetty oprócz strzelonej bramki zagrał słabo. Tylko bramkę strzelił, nic więcej.
No tak, ale wiesz, jakby ważne, że strzelił, tak? Nieważne jak, nieważne kiedy, ale no udało mu się trafić, no. Jakby też próbował atakować, on też później po zdobyciu gola chciał iść za ciosem i jeszcze tam uderzał na bramkę e, Dubrawki, ale no, no się nie udało. Ja ogólnie chciałbym zwrócić uwagę na jedną rzecz, że Polacy od początku, kiedy reprezentację objął Paulo Sousa, nie zagrali nigdy takim samym składem. Zawsze skład był zmieniany i za-, zawsze skład był rotowany. Reprezentacja Polski nie ma ze sobą ogrania w podstawowej jedenastce. Ja rozumiem, że w meczach towarzyskich on próbował troszeczkę, nie wiem, kombinować, mieszać, próbować, sprawdzać, ale no to nie ma w ogóle żadnego przekładu na, na mecz ze Słowacją i w ogóle na Euro. Więc jestem bardzo ciekaw teraz, po jeszcze po czerwonej kartce Krychowiaka i pauzowaniu meczu z Hiszpanią, jestem bardzo ciekaw, jak Paulo Sousa ustawi ten mecz. Wydaje mi się, że zagra od pierwszej minuty Jakub Moder, ale to tylko takie moje osobiste, powiedzmy, odczucie i przemyślenie.
Może tak być, jako że Grzesiek Krychowiak no, wróci dopiero na mecz ze Szwecją, chociaż no, zobaczymy, czy w ogóle dostanie szansę, bo tutaj Bo tutaj też mi się tak wydaje, ale meczu z Hiszpanią go nie zobaczymy, który będzie już w sobotę.
Myślę, że dostanie.
No i hmm, Wiktor, jakieś masz przemyślenia co do tego meczu? Bo ja to myślę tak, że jesteśmy w czarnej dupie w sumie.
A, oj. No jesteśmy, jesteśmy tak, że już tak jak weszliśmy w euro, to tak jak wiesz, jak y, ja to porównam do takiego, nie wiem, może do takiej rzeczy, którą myślę większość z nas się spotkało, że chcesz wejść do sklepu i się odbijasz od, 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 od drzwi, bo są zamknięte. Więc jak Polska chciała wejść w euro, tak się odbiła i cofa się do tyłu.
Nie, nie, Wiktor, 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 to jest jak wchodzisz w drzwi obrotowe i zamiast z nich wyjść, to cały czas w nich chodzisz.
Tak.
I Polska jest tą osobą, która chodzi w tych drzwiach, gdzie Słowacja już z tych drzwi wyszła sobie powolutku.
A, Pol- a Polacy, a polscy kibice w tym momencie po tym, po tym całym pompowaniu balonika są tacy jak mecz otwarcia Polska-Słowacja, biegniesz, a widzisz, myślisz, że drzwi balkonowe są otwarte, chcesz wskoczyć do domu i odbijasz się od szyby, bo jest czysto, bo jest dopiero umyta.
<laughs>
To tak, no, to jest, to, to są głupie porównania, to są bardzo abstrakcyjne porównania, ale no jakby abstrakcyjna też gra jest reprezentacji Polski i jeżeli się nic nie zmieni, ja naprawdę po, po Mistrzostwach Europy w dwa tysiące szesnastym roku miałem naprawdę duże nadzieje.
No nie ma co ukrywać.
Oglądałem te mecze z ciekawością, z, oglądałem te mecze z nadzieją, a teraz nie wiem, co ja mam sobie myśleć. Jeżeli Polsce się uda jakimś cudem, nie wiem jakim, może Hiszpanie wyjdą w sześciu na boisko, jeżeli uda im się zremisować z Hiszpanią, no to naprawdę jeszcze jakaś iskierka nadziei mi się pojawi, ale
<laughs> To znaczy, tak, to wtedy, wtedy trzeba po prostu rozbić Szwecję, no <laughs> co tu dużo mówić.
no rozbić Szwecję, ale właśnie teraz powiedzmy możemy się też pobawić takie trochę analizowanie. No, e, w naszej grupie Słowacja trochę zaskakująco, ale prowadzi trzy punkty. Szwecja, Hiszpania po jednym punkcie, bo w ich meczu, ich mecz zakończył się wynikiem zero zero. Polacy mają zero punktów, są na ostatnim miejscu.
Tak.
No i teraz powiedzmy, tak nawet jakby analizując, może trochę się bawiąc, Szwecja wygrywa ze, ze Słowacją. Słowacja nadal ma trzy punkty, Szwecja ma cztery. Polacy remisują z Hiszpanią, Polacy mają jeden punkt, Hiszpania ma cztery, czyli jest cztery, cztery, trzy, jeden.
Mamy. Tak.
Czyli w momencie, kiedy my wygramy z, ze Szwecją, a może jeszcze inaczej, Szwecja, wygry-, Szwecja wygrywa z, ze Słowacją, no to, nie, przepraszam, Hiszpania wygrywa ze, Słow- ze Słowacją, no to Hiszpania jest pewna, ma siedem punktów, jeżeli dobrze liczę, tak, nie, trzy, pięć, pięć punktów, przepraszam, pięć, pięć punktów, jest pewna awansu.
Mhm.
Słowacja zostaje z trzema, a Szwecja, a Polacy wygrywają ze Szwecją, mają po cztery, cztery i Słowacja ma trzy. Więc teoretycznie z tego trzeciego miejsca Polacy mogą wyjść, ale to jest tylko czysto hipotetycznie i, cięż- i czarno to widzę.
<laughs> No tak, mecz z Hiszpanią już niedługo. Hiszpanie grają przede wszystkim młodym składem. I o, Wiktor, przecież, może to nie jest stricte z Euro, trochę jest, trochę nie jest.
No.
Zawodnik, którego nie ma na tym Euro w reprezentacji Hiszpanii, po szesnastu latach odchodzi z Realu Madryt. Oki, bo
Tak, właśnie widziałem wczoraj oficjalny komunikat. E, no, osoba, o której rozmawialiśmy już ostatnio, w zeszłym tygodniu na ostatnim podcaście, na naszym pierwszym podcaście, e, Sergio Ramos.
Sergio.
Tak jest, mowa tu o Sergio Ramosie, który no, kończy trochę długą i bardzo piękną karierę w Realu Madryt. Myślę, że dla wszystkich fanów i samego Ramosa, i samego Realu jest to olbrzymia strata, no bo to tak, no jak mówiłeś Real Madryt, myślałeś Sergio Ramos, tak?
No, legenda klubu.
Tak jak myślisz Barcelona, myślisz Messi, więc yy, według mnie duża, duża strata dla Realu, ale no jakby kiedyś ten czas musiał nadejść, nie?
Myślisz Polska, <laughs> mówisz Krzynówek. <laughs> Bramka, bramka.
Myślisz, myślisz Polska, myślisz yy, B-klasa.
<laughs> No trochę taki jest też poziom jakby w reprezentacji. A jeszcze, czekaj Wiktor, jeszcze chciałem powiedzieć o pierwszych wnioskach, ogólnie o pierwszej kolejce, pierwszej części fazy grupowej tego Euro i nie tylko naszego meczu, ale pozostałych spotkań, biorąc pod uwagę tak szybciutko to, jak się prezentowały.
Ja ci, Kuba, powiem tak. Powiem ci tak, po meczu otwarcia i wczorajszym meczu drugiej kolejki dla mnie Włosi wyrastają na faworytów całego turnieju.
Tak, wczoraj jeszcze właśnie sobie obejrzałem ten mecz Włochów, no i uhu, hu, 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 hu.
Mecz otwarcia trzy zero z Turcją, mecz drugiej kolejki trzy zero ze Szwajcarią, sześć zero w bramkach, pewne zwycięstwa, pewne mecze, już awans.
I już awans.
No jakby co tu dużo mówić, no Włosi naprawdę są w gazie. Tak samo Belgowie trzy zero z Rosją. E, też wiemy, że Rosja nie jest jakimś super wygodnym rywalem ogólnie dla każdej drużyny, a tu trzy zero. Bardzo ładne zachowanie Romelu Lukaku, który po zdobyciu gola podbiegł do kamery i krzyknął e, Chris, I love you. E, to był przekaz do właśnie Christiana Eriksena.
Stay, stay, stay strong jeszcze bodajże tam dodał.
Tak, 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 tak. To był przekaz do Christiana Eriksena, który właśnie tego samego dnia dostał ataku serca. E, a że wiemy, że właśnie obydwaj ci panowie się bardzo dobrze znają.
Tak, przypomnijmy, że oboje grają w Interze Mediolan.
E, w Interze Mediolan, dokładnie tak. No to takie bardzo, bardzo fajne, bardzo przyjacielskie zachowanie Lukaku, ale no nie o tym. Też Belgia trzy zero z Rosją, też bardzo fajny mecz. Ba- według mnie mecz w ogóle całej pierwszej kolejki to mecz Holandia-Ukraina. Nie wiem, nie wiem, Kuba, co to...
No to nie ma co w ogóle. To był mecz, to był mecz, patrz, Wiktor, to był mecz na wagę nawet ćwierćfinału. Tam było wszystko w tym meczu.
Tak. I ja naprawdę oglądałem ten mecz, zobaczyłem, że jest dwa zero dla Holandii, mówię po meczu. I nagle jak zobaczyłem, co zaczęła grać Ukraina, e, Jarmolenko, no piękny gol.
To właśnie o, ta, ta piękna bramka właśnie z tam z dwudziestu paru metrów yy, bardzo ładnie uderzył pod okno.
Tak, trochę mi się to skojarzyło z meczem e, i golem Jakuba Błaszczykowskiego, też z meczem e, z Ukrainą na właśnie Euro dwa tysiące szesnaście, kiedy Jakub Błaszczykowski zszedł tak do środka, uderzył.
Tak, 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 tak.
Trochę, trochę takie podobne skojarzenia, tylko że no to z trochę bliższej odległości, ale naprawdę e, w ciągu, nie wiem, dziesięciu minut Ukraina zdążyła wyciągnąć wynik z dwa zero na dwa dwa. No ten trzeci gol dla Holandii, no bo przypomnijmy, mecz zakończył się wynikiem trzy dwa dla Holandii. Trochę też fartowny, trochę też taki e, przypadkowy, ale no mimo wszystko trafiony. No i bardzo mi było szkoda Ukrainy.
Ale tak, no bramka z główki.
Tak, ale naprawdę bardzo szkoda mi było Ukrainy, bo mecz naprawdę był, no był wyśmienity.
Na pewno taki był i dla mnie najlepszym zawodnikiem, przynajmniej w tym meczu, właśnie był zdobywca ostatniej bramki Denzel Dumfries, który całe spotkanie w obronie wy, no, wypróbował z siebie flaki po prostu, dosłownie, żeby powstrzymać w ogóle ataki Ukraińców. No i zwieńczył to bramką, która dała trzy punkty drużynie Holandii, która no, gra bez kilku kluczowych zawodników, ale wciąż jest mocna i na tym turnieju też jeszcze nie powie ostatniego słowa. Ale ten mecz top na razie.
Tak, myślę, że też ostat-, Tak, naprawdę. Myślę, że też ostatniego słowa nie powie Portugalia, która co prawda do osiemdziesiątej czwartej minuty męczyła się z Węgrami i nie, nie, nie była w stanie trafić do siatki rywali, ale od osiemdziesiątej czwartej minuty zaczęła się no już, e, gra portugalska, e, trzy zero, tak naprawdę dwa pierwsze gole w regulaminowym czasie gry, trzeci gol w doliczonym, no naprawdę, e, dwa gole Cristiano Ronaldo.
No i
No i Portugalia pokazała, że jest mocna i, i będzie liczyła się w walce o mistrzostwo, o obronę mistrzostwa. I taki ja jeszcze, Kuba, bym szybko przeskoczył do meczu, który chyba dla wielu z nas był takim naprawdę, no można na takim, można to nazwać małym finałem, Francja-Niemcy.
yy, tak, Francja, Niemcy, no i trochę rozczarowanie dla mnie ten mecz troszeczkę.
Dla mnie również samobój, e, Hummelsa, co prawda dwa gole nieuznane po spalonym Benzemy i Mbappé, ale no Niemcy próbowali, pod koniec próbowali, ale to nie wystarczyło. E,
No i według statystyk Niemcy po prostu grali trochę lepiej niż Francuzi w tym meczu. Mimo wszystko.
I ja mimo wszystko, mimo że ten mecz mnie nie zaskoczył i nie, jakby nie był najlepszy, mimo że gra naprawdę była fajna, ale nie był skuteczny, to ja się cieszę, że Francja wygrała, bo jakby to nazwać, yy, obstawiłem ich i udało mi się wygrać.
<laughs> e, tak, no tak, Wiktor, faktycznie. <laughs> Zapomniałem.
Tak, tak, Kuba tutaj skrajnie, skrajnie pozytywny.
<laughs> ale, ale o samym meczu jeszcze. W tym meczu to był mecz jak Holandia-Ukraina, tylko nie było bramek. Znaczy była jedna samobójcza i w sumie.
Tak. Tak, no na, Mecz ogólnie był bardzo otwarty. Naprawdę jedna i druga drużyna próbowała atakować. Co prawda Niemcy troszeczkę mniej tego ataku przeprowadzali i widać było, że ten skład jest znacznie zmieniony i były, były twarze, które naprawdę no, są znane i które pamiętają świetny okres Niemców, ale też były młode twarze, które no, dopiero wchodzą w tą reprezentację i widać, że Niemcom brakuje takiego jeszcze obycia, ogrania i takiej, takiego właśnie takiego ducha drużyny, może ja to tak nazwę, ale myślę, że tak jak na tych mistrzostwach może Niemcy nie odegrają jakiejś kluczowej roli, tak myślę, że na e, kolejnym Euro czy na Mundialu w Katarze w dwa tysiące dwudziestym drugim roku Niemcy już naprawdę się będą liczyć. Jeszcze po zmianie trenera może przyjdzie nowa era Niemców i Niemcy znowu będą na czele. Chciałbym, żeby tak też było w przypadku Polaków, ale póki co czarno to widzę.
Miałem mówić, miałem mówić, że szkoda, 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 że nie mówisz o Polakach właśnie, tylko a mam nadzieję, że Niemcy. <laughs>
No właśnie, ale to jakby no trzeba spojrzeć prawdzie w oczy. W Polsce od wielu, od pięciu lat, od ostatniego Euro nic się nie zmieniło i zmieniło się może, ale tylko na gorzej.
No zmieniło się to, że na pewno paru nowych zawodników młodych doszło do tej kadry, ale nie zmieniła się koncepcja grania, mimo nawet nowego trenera, który no nie jestem jakoś konkretnie przekonany, jeśli chodzi o taktykę Paulo Sousy. Jeśli taka była taktyka, granie zachowawczo, w ogóle bez próby ataku, Słowacja po prostu nas wyczekiwała, a my w ogóle nie wiedzieliśmy, co z tym zrobić. To jest tak jak kot i mysz, wiesz.
Tak, ja od początku nie byłem nastawiony i nie byłem też jakimś zwolennikiem, żeby Polska grała z trójką napastników. Co prawda na mecz z Słowacją wy-, wyszli z czwórką, ale ta gra było widać, że była oparta mimo wszystko na trzech obrońcach i Rybusa, który miał, e, grać troszkę wyżej. No nie wiem, to Polacy na papierze są mocni, na papierze są groźni, ale na boisku no nie ma, nie ma tego, nie widać tego.
Wiesz, co jeszcze w tym spotkaniu było takie dziwne? Znaczy, ja nie wiem, tak mignęło mi to i stało się to dwa razy. Rybus, który no, próbował tam jeszcze jakąś akcję wejść, napędzić trochę tam to skrzydło, przejść na wahadło bardziej, wyjść trochę z tej linii obrony. Dwa razy biegnąc, pośliznął się. I to Maciej Rybus. Tylko w czym leży, w czym leży problem właśnie?
Tak, no nie mam pojęcia, ale chyba tylko Maciej Rybus się przewrócił ze wszystkich w ogóle zawodników.
To jest, to jest, to jest ciekawe. Tak. I, i to dwukrotnie. Dlatego to mnie zastanawia, czy to bardziej, nie wiem, czy to jest kwestia jakiegoś urazu, kwestia obuwia, czy może, nie wiem, ślisko ta murawa, nie, na, na łyżwach może powinni grać.
Sta-, stanął na gumie do rzucia i potem nie mógł odkleić.
<laughs> Być może tak było, ale e,
No nie wiem, ogólnie ja jak myślę o tym meczu i w ogóle rozmawiam o tym meczu, to chcę o nim jak najszybciej zapomnieć, bo naprawdę ja miałem dużo oczekiwania. Patrząc jeszcze, może okej, tak jak z meczu z Hiszpanią byłem takim skrajnym optymistą na zasadzie może ten remis będzie, ale tak jak z meczu ze Słowacją, No, może było to trochę przesadzone, ale ja już tak wpisałem trzy punkty Polakom i myślałem, że naprawdę no, Polacy wygrają ten mecz. Ja nawet sobie jeszcze przed samym meczem patrzyłem, jak to w ogóle wygląda, jeśli chodzi o ceny zawodników. Polacy byli, Polacy na serwisie Transmarket, jakby to ze sobą zsumować, jeszcze biorąc pod uwagę, że nie ma Milika, który wypadł i porównując dwudziestu pięciu zawodników polskich do dwudziestu sześciu zawodników słowackich, no Polacy są dwa razy drożsi, a skoro tak są oceniani, to znaczy, że powinni być solidni, a ani nie są solidni, ani nie są skuteczni.
Wiktor, Wiktor, kończąc może trochę ten temat chociażby z samego spotkania, powiem tak. Niby człowiek wiedział, a jednak się łudził.
A jednak się łudził, dokładnie.
<laughs> No i tym optymistycznym akcentem powoli będziemy kończyć.
No. Polacy nic się, tak, Polacy nic się nie stało.
Tak, tym optymistycznym <laughs> akcentem będziemy kończyć, ale nie przestajemy wierzyć w to, że Polacy będą w stanie postawić się reprezentacji Hiszpanii, chociaż patrząc na to, co się działo w meczu ze Słowacją, to
Może, może, może po sobocie, może za tydzień na kolejnym podcaście przyjdziemy do was nieco pozytywnymi e, wiadomościami i nieco bardziej optymistyczni będziemy przed meczem ze Szwecją, bo na przykład jakimś cudem Polska wygra z Hiszpanią.
tak, ogólnie <laughs> no na przykład. Ale oprócz tego na razie skupiamy się na tym euro, bo wiadomo, jest wielki boom z tą wielką imprezą, ale nie będziemy ograniczać się co do dyscyplin, co do ogólnie innych tematów sportowych, przecież jeśli chodzi o nasz podcast, tak mi się wydaje.
Tak jest, jeszcze, jest jeszcze przed nami Liga Narodów siatkówki, za chwilę zbliżają się Igrzyska Olimpijskie, Liga, Liga Mistrzyń, tak samo w siatkówkę, e, tak samo dobre występy, co prawda teraz aktualnie nie, e, nie ma takich turniejów, ale no, jak wiemy, co jakiś czas naprawdę te turnieje wskakują e, w tenisie i Iga Świątek, która naprawdę bardzo dobrze się prezentuje na kortach międzynarodowych, e, piłka ręczna, no naprawdę tych meczy i w ogóle tych wydarzeń jest naprawdę sporo, ale no tak jak Kuba tu mówisz, teraz jest Euro, my, że jesteśmy chyba najbardziej w kierunku piłki nożnej, to po prostu o tym chcemy najwięcej mówić i chcemy najwięcej też wam przekazać i też jakieś nasze odczucia przekazać, no bo ponieważ, no bo ponieważ, bardzo fajne sformułowanie, no, no bo ponieważ i gdyż ponieważ, e, kończąc naszą wypowiedź, jest to chyba teraz najbardziej e, popularny temat ogólnie w samym sporcie.
O, panie, o. No bo ponieważ, iż, gdyż, ponieważ, tak. No jest hype teraz na to euro, więc nie ma co się oszukiwać.
Jest hype i szkoda, że nie ma hype'u na reprezentację Polski, ale dobra, za dużo, za dużo o tym było, także bądźmy, bo, bądźmy pozytywnej wiary, dobrej wiary.
Dobra. E, ja, ja, ja byłem, ja jestem Kuba i byłem tutaj z wami razem z Wiktorem.
A ja jestem, tak jak Kuba powiedział, ja jestem Wiktor i byłem razem z Kubą. Dziękujemy wam bardzo.
Trzymajcie się. Cześć.
Na razie.